Cześć wam!
Hejka!
Zaczynam nasz vlog um, gastro-wyjazdowy.
Tak, będzie to vlog of foodbook. Gdzie jedziemy? W sumie wy już po tytule tego filmu oczywiście wiecie, gdzie jesteśmy. Spełniamy jedno...
Głównie tej pani marzenie.
Tak, spełniamy moje jedno z marzeń. Mieliśmy już lecieć do Paryża przed wiadomo czym. W zeszłym roku już się skupiliśmy na Rzymie, w tym roku w końcu Paryż, w końcu Disneyland. Ja ciągle zbierałam pieniądze, żeby mieć na dwa bilety do Disneylandu.
To głównie do Disneylandu lecimy, a nie do Paryża.
No lecimy do Paryża, tak? Spędzimy dwa dni tutaj, dwa dni tutaj, ale Disneyland! Ja się mega cieszę, naprawdę. Widzimy się już w Paryżu i powiemy wam po prostu bonjour i zobaczymy, czy po tym wyjeździe zamienimy się bardziej w bagietkę, w croissanta. Od teraz robimy tutaj licznik croissantów.
Tu, ustalam, że tu. Nad tobą, bo jest więcej miejsca.
Tak, i będziemy liczyć, ile ich zjemy podczas tego wyjazdu. Jak myślicie?
Strzelajcie, piszcie w komentarzach.
A teraz jeszcze chwila, chwila. Jeśli nie subskrybujesz naszego kanału, koniecznie to zrób. Gdzie zjeść wegańsko lub wegetariańsko? Zostań, zostaw suba, komentarz, łapkę w górę.
Zatrzymaj sobie ten film.
Weź jakieś przekąski.
I smacznego.
Jesteśmy już w Paryżu. Wczoraj, powiem wam, całkiem spoko nam przebiegł ten dojazd tutaj do naszego hotelu.
W sensie bez żadnych problemów.
Wylądowaliśmy na tym lotnisku najdalej oddalonym od Paryża, więc wysiadając na dworcu, gdzie dowiózł nas autobus, ten wahadłowy transport, transportowy, wsiąść do metra i przesiąść się do kolejnej linii metra. I z tego metra to już w sumie mieliśmy dosłownie pod stacją nasz hotel.
No.
Poszliśmy jeszcze do Carrefoura, szybko wzięliśmy pierwszą deskę serów, bagietkę i białe wino.
Wino.
Powiem wam, sery były przepyszne. Lecimy do takiej prawdziwej jakiejś tutaj piekarni niedaleko nas po jakieś fajne pieczywko. Mamy nadzieję, że będą croissanty. Jesteśmy po śniadanku, dotarliśmy do naszego pierwszego punktu, ale tak, mamy godzinę ósmą, a za nami już po dwa croissanty.
Na głowę, tak.
Bo w pierwszym miejscu w piekarni, która wam tutaj wyskoczy, wzięliśmy sobie croissanty, wzięliśmy przepyszną brioszkę i wzięliśmy zwykłą bagietę paluch na zakwasie, na mocnym zakwasie.
Znaczy to był taki jakby paluch, ale taka mini bagietka. O tak.
Ona była taka delikatnie kwaskowata z tego zakwasu, a croissant w tym pierwszym miejscu był no przeboski i nie był za słodki.
Chrupki, delikatny. Mm.
Jezu, on nie był słodki, to było...
Ada powiedziała, że już nie je croissantów w Polsce.
No chyba że na słono, w sensie wiecie, z wypełnieniem jakimś słonym. I teraz po drodze oczywiście jak to my, no nie można zaczynać dnia bez kawy, tak? No to weszliśmy sobie na kawę w miejsce, gdzie stwierdziliśmy, że po prostu jak nam się spodoba, to wchodzimy. Weszliśmy do takiego jakby hotelu. Piliśmy americano, było dość drogie, ale było przepyszne. Była przemiła obsługa, przepyszna kawa. Kolejny bardzo dobry croissant. Nie spodziewałam się, że w tak krótkim czasie zjemy kolejnego croissanta. Póki co ja wam powiem, dosłownie idziemy sobie tą ścieżką Ponad godzinę tutaj i jestem tak zauroczona jak w tym momencie tym miejscem, a to dopiero nasz początek dnia.
Jest tutaj prześlicznie.
Także jesteśmy właśnie pod...
Łukiem triumfalnym. Czyli najbardziej przewalone rondo w całej Europie moim zdaniem.
Zaraz będziemy zmierzać na pola elizejskie. W planach jeszcze mamy rejs po Sekwanie, wejście na wieżę Eiffla.
I najważniejsze, jakieś pyszne jedzonko.
Dużo tego. Czas na rejs po Sekwanie, płyniemy sobie, jest super, weszliśmy.
Tak.
Przed chwilą wsiadaliśmy pod wieżą Eiffla, także super, był mega ładny widoczek. W ogóle dzisiaj mamy super pogodę do spacerowania.
Jest pochmurno, ale cieplutko.
Tak, co prawda jak wyszliśmy, to miałam tak, że było mi chłodno, ciepło, chłodno, ciepło, bo nawet nie mam teraz bluzy, a jak wyszliśmy, dzisiaj ma być dwadzieścia dziewięć stopni, a wyobraźcie sobie, że rano było dziewiętnaście.
Mesdames, Messieurs, le commentaire va commencer. Ladies and gentlemen.
Jak zwykle nasze wycieczki idą dosyć sprawnie.
Teraz byliśmy już pod wieżą Eiffla, wchodzić na nią będziemy dopiero później. Przyszliśmy sobie polami marsowymi, zrobiliśmy zdjęcia, jesteśmy po rejsie Sekwaną.
Dowiedzieliśmy się, że jesteśmy uroczy.
Tak, to było przeurocze, jak dziewczyny nam tak powiedziały. A teraz zmierzamy, no już zjeść coś konkretniejszego. Dzisiaj wybieramy się na naleśniki i do miejsca, nie będę wam tu długo wymawiać. Nazwa, które przewija się na większości blogów y, osób, które były już w Paryżu i polecają tą miejscówkę. Sprawdzimy, jest tam podobno masę naleśników, zarówno na słodko, jak i na słono. I my pewnie w takie będziemy celować. Mamy nasze naleśniki, co więcej, one już przyszły.
Dopiero co zamówiliśmy, już dostaliśmy.
Tak, także obsługa bardzo szybka. Ja mam wegetariańskie, one są ze sałatą, cebulą. Ojejciu, te słowo bym musiała przetłumaczyć, bo nie pamiętam, co to znaczyło.
Wklei się.
Od Łukasza są z jajkiem, z ementalerem, z serem fromage. Kosztują osiem pięćdziesiąt. Mój jest za dziewięć pięćdziesiąt euro. To jest ta cena.
Tak, bo wszystkie klasyczne są po osiem pięćdziesiąt, a te, co ty wybierałaś, to są tak jakby jeden euro plus.
A, a te są... Także co, no nasze jedzonko jest mega szybko, jest tutaj woda za darmo.
Super obsługa, bardzo miła.
Tak, także próbujemy. Sprawdziłam sobie właśnie w tłumaczu. Mój ser to ser kozi, cebulka, sałata. Na górze mam musztardę, musztarda francuska. Powiem wam, jest to przepyszne, ten naleśnik jest bardzo delikatny, bardzo cieniutki. Nie jest chrupki, ale nie jest też gumowy, jest naprawdę wow. A ten serek robi tu robotę. Kozi jest, wiecie, taki specyficzny, ale w środku jest cebulka, tak troszkę można by było powiedzieć, jakby zrobili ruskie z serem kozim. Coś w tym stylu. Fajna propozycja, mnie smakuje ten naleśnik.
U mnie to samo co u Ady, czyli naleśnik bardzo cieniutki, fajnie przypieczony, delikatny. Zarąbiście serowe, tak jak lubię. Super, ementaler jest wyczuwalny. Fromage tak bardzo delikatnie. Ja też nie jestem fanem na przykład chipsów fromage, ale w tym wypadku fromage jest super. Jajuszko cudownie to wszystko mm, łączy. Genialne.
Zjedzone, te naleśniczki były przepyszne, mnie smakował i mój, i od Łukasza.
Były zarąbiste, naprawdę świetne.
W ogóle na razie jemy to wszystko takie glutenowe, poziom glutenu tutaj będzie wow. Naprawdę smacznie.
Ja chcę tylko powiedzieć, że nie było opłaty serwisowej znowu.
Właśnie to chciałam zaznaczyć, że ja czytałam, że we Francji opłaty serwisowe jak się dacie, a piliśmy kawę i nie było tej opłaty i teraz jedliśmy naleśniki i też nie było tej opłaty, a lokal był fajny, obsługa była przemiła. Wybierzcie się tutaj koniecznie, bo naprawdę w tych naleśnikach jest duży wybór
Duży, duży mięsny, ale i...
i dla tych, co uwielbiają naleśniki na słodko, to na pewno znajdziecie opcję dla siebie.
Tak. I mają bez glutenu opcje jakieś?
Tak. Pierwszy dzień i szczerze przyznamy, że jedliśmy tylko raz w lokalu i w McDonaldzie pojawił się shorts, którego pewnie już widzieliście lub nie, także odsyłamy was do niego. Chory McDonald, w sensie takim, że menu jest dość dziwne, skomplikowane.
Nieprzewidywalne wręcz. Nie wiadomo co kliknąć, żeby wybrać to, co chcecie.
Dokładnie. Łukasz tam próbował burgera takiego jakby ich, dwieście osiemdziesiąt Origin, a ja miałam awokado veggie, naprawdę był bardzo, bardzo smaczny, no ale mówię, odsyłamy was, tak, i ostry.
I ostry. Tyle powiem.
Odsyłamy was do shortsa. Jeśli chodzi o resztę jedzenia, tak jak widzieliście, były te naleśniczki. Dzisiaj łącznie zjedliśmy po trzy croissanty, czyli no sześć. Śniadanko, widzieliście, wypieki, jedliśmy je tak typowo nie gdzieś, yy, na ławce.
Tylko usiedliśmy sobie na ławeczce, tak.
A teraz też mamy rzeczy, które bierzemy do pokoju. Byliśmy w Carrefourze, tam zrobiliśmy małe zakupy. Przyznam szczerze, że troszeczkę bardziej odpowiadają mi takie włoskie sklepy, ze względu na to, że tych produktów takich dla turystów, żeby sobie wziąć coś gotowego, jest nieco więcej. Tutaj mamy takie sałatki z e, kaszą kuskus, całkiem niezłe i nie jest to takie miejsce wegańskie bardzo. Coś wegetariańskiego znajdziecie, ale naprawdę musicie troszeczkę poszukać i trzeba...
Z bezcukrowymi rzeczami też jest ciężko.
Więcej jest takich klasyków, zwykłych rzeczy, ale da się znaleźć. Naprawdę nie polecamy. Jest tu taki sklep jak Franprix.
Tak. Nope. Nic tam nie ma. Puste półki.
Puste półki. Naprawdę poszukajcie sobie Carrefoura.
Trzy różne spotkaliśmy i nic.
Wszędzie kicha, słabo.
Carrefoura albo Auchan, bo do Auchan weszliśmy, Mm, nic nie kupowaliśmy, nie, sorry, czekoladę kupiliśmy.
Czekolady, ale nic więcej ze względu na to, że jeszcze nie zmierzaliśmy do domu. W ogóle wyszliśmy dzisiaj o siódmej, teraz mamy osiemnastą czterdzieści dwa, zmierzamy do pokoju, trzydzieści jeden tysięcy kroków, ponad dwadzieścia kilometrów, także fajnie, fajnie.
Ty masz. Nie, nie wiem, jak to się stało, ja mam dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset.
O, gdzieś się zgubiło. No, ale łącznie mamy ponad dwadzieścia kilometrów dzisiaj, także to jest tak fajnie jak na wyjazd według mnie.
Przyjemnie.
Zobaczymy, co nas jutro czeka. Myślę, że jutro może być nieco więcej jedzenia na mieście. Na pewno śniadanie nie będzie, bo rano musimy trochę tak się zbić w czasie, bo idziemy na dziesiątą do Luwru, a chcemy przejść to pieszo, jeszcze po drodze coś zahaczyć. E, musimy oddać bagaż tak jakby do przechowalni, którą też mamy załatwioną na określoną godzinę.
Tak, bo będziemy musieli zmienić sobie lokum.
Tak, już jutro się będziemy przemieszczać i jedziemy do takiego miasteczka, do Ceres i stamtąd w poniedziałek do Disneylandu. Także widzimy się jutro.
E, jeszcze dorzucimy tutaj, co zjemy sobie tak na kolację, ale już bez naszego gadania.
Tak, takie przebitki. Mhm.
Ewentualnie jutro coś jeszcze do tego dopowiemy, jeżeli będzie coś zaskakującego.